Jak pewnie wiecie, kończy się kolejka, inaczej, kończy się runda jesienna w Bundeslidze. No i z tego, co się wszyscy dowiedzieliśmy, niestety w Unionie nie zadebiutowali w Bundeslidze ani Paweł Wszołek, który zagrał tylko 17 minut w meczu z Pucharu Niemiec. I w ogóle zadebiutował też Tymek Puchacz, który, krótko mówiąc, też sobie nie do końca dobrze tam radzi. I dzisiaj postaram się w miarę opowiedzieć coś, dlaczego oni sobie średnio radzą, ale zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle, bo nie jestem do końca przygotowany tak dobrze, chociaż zacznijmy może od właśnie Tymka, bo do niego jestem teraz najbardziej chyba przygotowany, zwłaszcza że zaraz może coś zapomnieć, co chciałem powiedzieć, więc Tymek Puchacz, żeby po nim powiedzieć co o jego sytuacji w Unionie, musiałem sobie odświeżyć film Tomka Ćwiąkały w momencie, kiedy transfer Tymka do drużyny z Berlina był już dopięty, już na wszystko było wiadomo, to Tomek opowiadał, z czym Puchacz może sobie radzić. I w tamtym momencie powiedział Tomek coś takiego, że z Unionu odszedł lewy obrońca do Eintrachtu Frankfurt, nie pamiętam który, bo nie pamiętam, niestety. I wzięli Tymka jako takie zastępstwo, zwłaszcza że oprócz niego wtedy w klubie był już Nico Gilsemal. No i stwierdził pan, że w sumie nawet dobrze wyszło, ponieważ dzięki temu ma chyba szansę na grę większą, zwłaszcza że na prawej obronie gra najczęściej Christopher Trimmel. I nie wyszło to najlepiej. Niestety pod koniec okienka wyszedł na jaw, że Union ściągnął Bastiana Oczipkę z Schalke, która spadła wtedy z Bundesligi i co? I słabo to wyszło, ponieważ jak się okazuje, trener Urs Fischer woli pracować z dwójką Oczipka chyba Gießmann niż z Tymkiem, chociaż Tymek dostał szansę w Lidze Konferencji, gdzie nawet miał asystę w meczu z Feyenoordem. To, że on nie grał, bo to jest trochę widoczne, zwłaszcza że niestety no, na meczach reprezentacji no, nie prezentował się, zwłaszcza mecz z Węgrami nie wyszedł mu najlepiej. I dlaczego nie wyszło? Z tego, co będę się tu tłumaczył na pana Tomasza. Pan Tomasz stwierdził, że dla trenera z Bundesligi bardzo ważne jest robienie tak zwanych kilometrów, a Tymek Nie wiem, czy dla niego to jest ważne robienie tych kilometrów, w sumie nawet nie jestem w stanie powiedzieć czemu. Czemu tak to wszystko wyszło, czemu tak to jest i jak to, czemu. Po prostu jakoś nie jestem w stanie to wytłumaczyć, po prostu pewnie myślę, że to wyszło na jaw jakieś takie rzeczy między Tymkiem a trenerem Fischerem, że on nie gra. Po drugie, no już nie mówi o tym, jak Tymek jest w Polsce hejcony za to, że zamiast grać woli robić diary, czy tam robi za tego Teichmana, BDS, ale to zostawmy w innym klimacie teraz temat Unionu i tego, że on nie gra, bo to jest po prostu w pewnym sensie straszne. No i pojawia się plotka tutaj na Transfermarkcie, bo teraz jestem na Transfermarkcie, że odnośnie transferu do Trabzonsporu. Nie wiem, jak by miał wyglądać to, nie wiem, jak miałby wyglądać aktualnie skład klubu, ale tak jak patrzę, to z takich lewych obrońców to jest tylko jest ten Isi Kuyubisi, nie umiem tureckiego, przepraszam. Adun Durmus. Czy to byłaby dobra opcja? Szczerze myślę, że wiadomo, że liga słabsza, ale uważam, że Turcja jest tyle specyficzna, że cokolwiek by Tymek nie zrobił, no to i tak mógłby zostać zhejcony przez to, co mógłby palnąć i zostać znów odstawiony od składu, tym razem w Turcji, nie w Niemczech. Ale czy to nie byłby taki w sumie głupi pomysł, tylko trzeba byłoby na to patrzeć. No i niestety zobaczymy, co pójdzie dalej z Tymkiem. Mam nadzieję, że będzie grał, a ja teraz szybko przechodzę jeszcze do Pawła Wszołka. Paweł Wszołek, człowiek, który powiedział, że nie przedłużył kontraktu z Legią i jakoś tak wyszło, że za darmo ściągnął go Union. I jednej strony byłem szczęśliwy, z drugiej strony wiedziałem, z którą stronę to pójdzie, ponieważ wiedziałem, że Paweł raczej nie będzie podstawowym wyborem dla Unionu, zwłaszcza że Union to okienko miał naprawdę dobre. Na ten przykład przyszli, no właśnie Puchacz, przyszedł Bastian Oczipka, przyszedł Rani Khedira, Levin Ostruli, przyszedł Haraguchi, przyszedł Endo, został wypożyczony Awoniyi, I paręnaście innych zawodników zostało ściągniętych do klubu, dlatego że Union swój trzeci rok w Bundeslidze i pierwszy w europejskich pucharach, ponieważ w tym roku grali w lidze konferencji. No i Wszołek był raczej dla mnie bardziej patrzeniem na uzupełnienie składu niż stricte walką o skład Bundesligi. Zwłaszcza, że jak sprawdzałem ostatnie miejsce, gdzie on grał, no to była Sampdoria, Hellas i QPR, gdzie powiem tylko o QPR, że bo kompletnie wtedy nie wyznałem się na piłce w czasach gry Pawła we Włoszech, więc opowiem tylko o QPR, że z tego co pamiętam, jak Hellas wypożyczył go do QPR, to wypożyczenie było naprawdę w miarę udane, Wszołek się dobrze rozpasował, niestety po wykupie po prostu tam był, odszedł za darmo do Legii wtedy. I mówi się o tym, że mógłby on rozwiązać kontrakt z klubem berlińskim i trafić do darmo gdzieś indziej. I myślę, że byłaby to dobra opcja. On powinien już chyba raczej myśleć tylko i wyłącznie o grze w Ekstraklasie niż gdziekolwiek indziej, chyba że poszedłby do jakiejś naprawdę ligi pokroju, nie wiem, takiej bardzo takiej słabszej. Do, nie wiem, Grecja, może na przykład coś innego, może Turcja, może coś takiego, ewentualnie powrót do Ekstraklasy, bo Paweł w tym momencie myślę, że może mieć zapewnioną grę w każdym klubie w Polsce. I to jest raczej to. Życzę chłopakom obydwu, żeby odeszli, żeby dobrze im się żyło i żeby znaleźli sobie miejsce, gdzie będą grali, bo jak widzimy u Ursa Fischera raczej nie mają szans na grę. I to byłoby chyba na tyle. To będzie raczej chyba ostatni film w tym roku. Nie raczej tak. Trzymajcie się, elo.